Witajcie w kolejnym odcinku z The Sims trzy. Tak, e, postanowiłam, że po prostu puszczę ją od razu do pracy i włączę. E, zaczniemy nowy odcinek, gdy ona już skończyła pracę i teraz e, dostała takie zadanie e, z pracy, żeby e, zdobyć, zdobyć dowód. Tak, e, ciekawe. Nigdy jeszcze nie miałam dowodu w Simsach. To dziwne. Nie wiedziałam, że takie coś istnieje. No ale cóż, w tym czasie dostała Missy, dostała nową cechę, czyli nie niszczy. Tak, bardzo mnie to cieszy i zobaczmy, czy coś upolowa. Ja muszę tu ustawić sobie stoper. Okej. Okay. Tak, upolowała, to znaczy to, co jest niepotrzebne. Dobra. I idziemy tutaj do ciebie. Strasznie jestem zestresowana. Ale to nic. Pójdziemy do domu, już tutaj zaznaczyłam kąpiel, a więc y, mam nadzieję, że się odstresuję. Yy... Tak. Zarobiła dwieście dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, czy możemy kupić coś. Czy możemy kupić to albo to. Ale coś szczerze nie liczę na to, żebyśmy mogli kupić to dla kotka. Bo to jest naprawdę drogie, tak. To kosztuje czterysta chyba, tak? pięćset. A teleskop? Teleskop powinniśmy móc kupić. Chociaż nie jestem pewna, trzysta chyba kosztuje teleskop. Teraz sprawdzimy. Teleskop... Och, sześćset. A ile to kosztowało? Sprawdźmy. Akurat nam starczy. Bo to w pewnym sensie ona się uczy logiki właśnie z tego też. Więc teleskop będzie lepszym rozwiązaniem jak dla niej. Tak, tutaj. Zaznaczymy ci to. Ym, już się jej moc wyczerpała, więc dlatego też tutaj ma wyczerpanie wróżkowej mocy. Sofia użyła zbyt wielu wróżkowych mocy i przez jakiś czas nie będzie miała, nie będzie w stanie używać aur. Lepiej zrób siebie przerw-, lepiej zrób sobie przerwę i zajmij się innym, innymi sprawami. Żeby z-, zregenerować wróżkową magię lub y, użyć y, eliksiru. Tak, y, to wiem, że jest i taki eliksir, ale na razie go nie będziemy kupowali, bo ona sama będzie się uczyła właśnie, mm, tutaj będzie się uczyła tej alchemii. Tak, sprawdźcie na kotka jeszcze, jeszcze może coś złapał. Nie. Ten kotek jest w strasznie złej formie dzisiaj, bo nic nie łapie nam. Wczoraj nam coś za trzysta złapał, a dzisiaj już nic nie chce nam złapać, no ale cóż, co im będzie. Mm, tak. Ja tu sobie ustawiłam stoper. E, tak, a więc... E, tak... E, hmm.
Okej. Zdobyłaś ten dowód? Dowody, a nie dowód. Zdobądź dowody w biurze. Aha, a ja dowód? Nie, no to jest możliwe. Jak to się w ogóle to, to pomieszczenie nazywa? Oj. E, to się nazywa... Nie wiem, że to jest dom e, tutaj tej pani, to jeszcze to jest e, biznes i dziennikarstwo i restauracja. Wow, fajne połączenie. No. Aczkolwiek na pewno odwiedzimy tą restaurację kiedyś. Tak, um, jedziemy do domu. O, udało się, ale coś złapała? Nie. No oczywiście, jak teraz to złapiesz, to jest bardzo drogie, to chyba za trzysta właśnie to idzie. To będziemy z ciebie dumni. I damy ci przerwę. Ale na razie do tej pory nie dajemy ci przerwy, dopóki nie znajdziesz nam coś dobrego i fajnego. Tak, w końcu rachunki musimy popłacić. W ogóle, yy, jakie rachunki mamy? Tak, sześćdziesiąt pięć. Brakuje nam dwa simoleony i nie możemy zapłacić. Cudownie. Tak, um, świetnie. O, możemy tutaj już włączyć i emanować aurę kreatywności. I wtedy pójdzie sobie pooglądać przez teleskop. Wiem, że jest późno, ale, ale, ale niestety chciałabym wykonać przynajmniej te dwie stąd. Mm, tak. O, mi się coś złapała. Nie, trzydzieści, a nie trzysta. O jedno zero. Tak. No i tak złapałaś, to damy ci tutaj zjeść. Podrapać. Użyć. I spać. Śpi. A ty tutaj zobaczmy, czy tak zabawa i leci w górę. To dobrze, że je leci w górę. Ale tak sądzę, że najpierw zrobimy tak parę innych rzeczy niż to. Bo widać, że jest strasznie głodna. Głodna, głodna. Yy, zjedz obiad, podaj obiad, zjedz obiad, yy, surówka. I, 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 i nie będziesz już spać tak szybko. Ale... Ale będziesz obejrzała, oglądała przez teleskop, a później pójdziesz spać. Mi się jej strój bardzo podoba ogólnie. Nie wiem, czy zauważyliście, że ma tutaj takie czarne, e, czarną taką kreskę po boku tych spodni. To mi się też bardzo podoba. To wygląda bardzo tak nowocześnie.
Mi słońce świeci w oczy, więc jeżeli tak zamykam oczy, to po prostu słońce i niewyspanie też. No tak. Niestety mi się nie złapała. No tak, nie złapała tym razem, ale to nic, bo ty już właśnie idziesz. Już nie będziesz jeszcze zaczajała na ofiary, bo się nam wyczerpiesz w misji. Mm, tak, a natomiast się będziemy jeszcze dzisiaj pobawić, no ale już nie zdążysz. Dobra, szybko, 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 może jeszcze zdążymy przed dwudziestą trzecią. Tak, i jeszcze mm, dowiedziałam się, że można, ym, tak, znaczy wcześniej wiedziałam, ale pomyślałam, że możemy jeszcze do tej serii o dwudziestej właśnie zacząć teraz szukać już jednorożca tutaj i um, zaprzyjaźnić się z tym jednorożcem, zaadoptować jednorożca, jedno, jednorożca. Tak, bo bardzo by chciała mieć jednorożca, jednorożca, jednorożca. Tak. Już bo tutaj myjesz garki i... Naczynia, nie garki. Emanujesz aurę, oglądasz gwiazdy. Tak właśnie zastanawiam, jeszcze nie patrzyłam na, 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 na internecie, czy można znaleźć kosmitów, jeżeli się nie ma dodatku cztery pół roku, ale coś sądzę, że da radę. Tak, coś tak podejrzewam, ale nie jestem pewna. To ja zaraz nacisnę ten guzik i jeżeli zaraz wyłączę tutaj kamerkę, to pewnie przez to, że czas mi leci tutaj na zegarku, ja mam ustawione na dziewięć minut, co dziewięć minut muszę wyłączyć kamerkę, a więc w tym czasie po prostu zrobię cięcie i rano zobaczycie ją z powrotem i najwyżej Wam wszystko podsumuję, co było. Co się działo, tak. Dobra, spełniło ci się. Nie będziemy na to tyle czasu marnować, bo żeby ona już poszła spać, tak? Mhm, jeszcze dziesięć sekund i muszę wyłączyć kamerkę i zaraz do Was wracam z powrotem. Tak. Okej, jesteśmy z powrotem. Właśnie się obudziła. Yy, właśnie się Steffi obudziła, tak. Yy, zapragnęła jeszcze tutaj nowego obiektu. Na pewno spełnimy to, a w nocy nasza kotka poszła sobie popolować, bo się wyspała i znalazła to. Widzę, że w nocy jej lepiej idą polowania. I postanowiłam spełnić pragnienie, yy, właśnie jedno z pragnień yy, naszej simki, czyli takie, żeby kupić kotkowi domek dla kotków, czy jak to się nazywa. Tak, i właśnie to zrobimy, tylko tutaj posprzedajemy parę rzeczy, co ten kotek nałapał. I może nam się uda kupić rzutki od razu, ale nie wiem, nie jestem pewna.
Tak. Ym. Chciałam sprawdzić najpierw, ile rzutki kosztują. Może są tanie, może nie, może nie są takie drogie po prostu. Ale gdzie są rzutki? Nie jest tutaj. Rozrywka. Mm, tu. Oj. Pff. Drogie jak piorun. Nawet droższe od tego domku już nawet są. I ten domek postawimy tutaj. A drapak troszeczkę przesuniemy. Tutaj. Tak, i tak to będzie wyglądało. Już dość tej imprezy, bo zaraz idziesz do pracy. I tutaj załatwisz się, opłacisz rachunki. E, tak, i ogólnie będziesz mogła iść do pracy. I tutaj pracuj ciężko, dajemy jej. I idziemy do naszej kotki. I nasza kotka bardzo by chciała obejrzeć ten domek, widzę. Ym, tak, to tutaj damy, żeby obejrzała sobie ten domek. A, nie podrap, tylko obej, rozglądaj się. Dokładnie. Jeszcze coś łapie. Tu też i to usuwamy te interakcje. Wow, złapała. Pospolite, ale i tak pięćdziesiąt dwa to jest sporo. Może uda nam się uzbierać na tę wycieczkę, już dzisiaj wyjedziemy na tę wycieczkę. Yy, tak. Yy, ona musi opłacić rachunki, bo udało nam się zarobić na te rachunki, to opłacimy je. I idziesz do pracy. Do widzenia. I adoptować kotka. I oczywiście, że to dzisiaj zrobimy. Bardzo chętnie, dlatego żeby nie był nudny odcinek, to już mamy tak. Nowe rzeczy w domu. Pierwsza rzecz to jest tak. I druga rzecz to będzie kotek. Może podróż. Spróbujemy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tak. Mm, dobra. I jeszcze tutaj sobie pójdziesz załatwić kotku. Podrapiesz sobie, yy, sobie domek podrapiesz, bo macie tutaj drapaki na domku. I pójdziesz spać. Oczywiście w domku. To jest taki właśnie domek, jaki ma, y, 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 jakie ma Sophie. Y, bo tutaj może robić wszystko. Tak samo kotek może robić wszystko w tamtym, oprócz no, załatwiania się, załatwiania potrzeb swoich.
E, swój przyjaźni, tak. Oj. E, tak. Nie wiem, z kim by tu się stać przyjaciółką albo przyjacielem. Zobaczymy. Idź podrapać. Udało ci się y, dostać do biura na czas i zdobyć y, mnóstwo nagród dowod-, y, nagrań dowodu, dow-, dowodowych. No, dziękuję, którym tak, tak, to bla, bla, bla. Tak, to chcę sobie tutaj przeczytać. E, Missy Kerr zdobyła cechę schludna. Świetnie. Bardzo mnie to cieszy. E, wow, kolejna rzecz, że zdobyła nową cechę. No tak, miałam powiedzieć tutaj. Zalogowałam się. E, tutaj mogę wam pokazać, wejdziemy na tablicę gracza. I tak, e, takie zdjęcie, byle jakie na razie dam, żeby było troszeczkę podobne do e, właśnie naszej, e, naszej simki, czyli Sofii. E, tutaj jak widzicie, mam tylko zarejestrowaną grę Rajska Wyspa, no ale trudno. E, tak, e, tutaj i możemy wysłać prezenty. Ogólnie e, mam tylko dwóch znajomych. Pewnie tą osobę już skąd znacie. E, nie będę mówiła kto, bo nie, nie będę nikogo re- reklamowała tutaj, ale pewnie tą osobę znacie, a tą jeszcze nie. Ale chciałam sprawdzić, czy da radę wysłać y, prezent, tak. Y, I by chciałam wysłać jej y, prezent niespodzianka. I poz od so od oj S O F I E I Mi C K I wysyłuję. Gratulacje, twój prezent został wysłany, tak. Um, twój syn nauczył się, że y, dawanie prezentów może być bardzo opłacające i otrzymał sześćset punktów szczęścia. <laughs> Tak, y, to by się jej bardziej przydało, ale w porządku. Sprawdźmy tutaj. Tak, a ile ty masz? Troszeczkę więcej. Kupić na y, komputer. Yy, to tak, weźmiemy to tutaj zamiast tego. Bardzo chętnie bym kupiłam komputer. Ty też tutaj dostałaś yy, dar dawania. Gofry.
Tak, wiecie co, ja do was wrócę. Nie, właściwie dwie minutki zostało, więc yy, wrócę yy, za dwie minutki, zrobimy cięcie. Żeby tutaj nie było po prostu oglądania, jak ona jest w pracy, a kotek poluje. Yy, tak. O, już się nadrapałeś, nadrapałeś się już. Prześpij się trochę. I tutaj minutkę poczekamy i muszę zrobić, i zrobię cięcie chwilę. Tak, właściwie mogłam teraz zrobić cięcie, ale wolę, wolę zrobić dobrze równo z czasem. Bo ja tutaj mam ustalone, że tak dziewięć minut, dziewięć minut, dziewięć minut, bo mój komputer jest przyzwyczajony do tego, że nagrywa przez dziesięć minut, a to tak będzie głupio, jeżeli nawet nie zauważy tego, jak się wyłączy. Nie będziesz śpiewała karaoke, przykro mi. A ty kiedy dostaniesz awans, moja droga? O, już nie jesteś głodna, zjadłaś w pracy. E, tak, e, logika masz dobrze. O, dzisiaj dostajesz awans. Świetnie. Dobrze to wiedzieć. E, nawet chyba nie będziemy musieli takiego długiego cięcia, bo ona skończy pracę, a w ten, te dwadzieścia sekund chyba jej się uda. Tak. Mm. Dobra, to przyspieszymy czas. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tak. Sophie skończyła pracę. Sophie zarobiła dwieście czterysta simoleonów. Gratulacje, dzięki swoim imponującym osiągnięciom Sophie zyskała awans na stanowisko e, pracownica e, administracyjna, a także premię w wysokości czterystu osiemdziesięciu simoleonów. Za każdą e, spraw, e, z każdą sprawą wiedzie się góra papierów, a bla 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 bla. I tak, Sophie zarabia teraz czterdzieści siedem na godzinę i pracuje od dziewiątej do piętnastej. Dobra, świetnie to wiedzieć. E, tutaj mamy to i tutaj opublikujemy to, że dostała awans. Szkoda, że nie ma zdjęcia, ale e, dobra, mamy tutaj. Tak, e, e, tak, poprawić e, logikę byś chciała. E, tak, to też jest moje marzenie, ale najpierw weźmiesz kąpiel. E, weź kąpiel. Obserwuj. Yy, dobra.
Zje idzie na polo-, zje i idzie na polowanie, a później yy, Sophie go wykąpie. Chciałam, żeby ona się odstresowała jeszcze troszeczkę. Yy, tak. Przy okazji higiena i podrośnie. I tutaj od razu zrobimy tak, yy, że zamiast obserwować, to wypełnimy jej jedno z pragnień, czyli yy, adoptować kotka jeszcze jednego. Nie, nie biuro podróży, a e, adoptuj ze schroniska, oddaj zwierzaka. Tak. I tutaj sprawdźmy, czy możemy kupić już komputer. Yy, wiem, że tak szybko ogólnie wszystko robimy, ale tak jak mówiłam, wolę to szybko zrobić niż później na ostatnią chwilę. Yy, wiem, że to dziwne, ale postawimy jej komputer na świeżym powietrzu. Jeżeli jest taka możliwość, że może mieć komputer. Komputer, najtańszy komputer jest tutaj za sześćset, a normalnie? Tak, dobra, sześćset. To weźmiemy jej biurko, najtańsze jak się da, czyli za dziesięć sto. Do tego krzesełko, też najtańsze jak się da, za pięćdziesiąt. No, powiem szczerze, że biurko było tańsze niż krzesło, ale w porządku, niech będzie. No. No, no, no. Dobra. I teraz y, może tutaj y, tak. Tutaj tylko się zrelaksuję bardziej i dzwonię po kotka, to przy okazji się to wspomni i pójdzie y, tutaj. Tutaj pójdzie obserwować. Dobra, już wystarczy tej kąpieli. Czy nasz kotek coś złowił? Wow, za tysiąc pięćdziesiąt. Normalnie wyruszamy już w podróż chyba dzisiaj. Dokładnie w tym czasie teraz. Czy nie, bo podróż troszeczkę więcej kosztuje, to jeszcze poczekamy chwilę. No ale cóż. Kotek. I to jest tak, emeryt to nie. Kotek, ale to już jest y, dziewczyna znowu. Mm. Też dziewczyna, samica. Y, o tu kotek, y, spokojny. Y, mieszaniec. Y, J J J J kot. A to śnieżynka jeszcze jest, ale to dziewczyna. No to i tak nawet nie będę patrzyła, jak on wygląda, bo wiadomo, że tego kotka weźmiemy. I tak nazwiemy go Tak, pazurek. Jednak ta nazwa po poprzedniej e, rodzince dalej mi siedzi w głowie, żeby e, zostawić ją tutaj, mieć ją. A więc zostawiamy tutaj tą nazwę. E, tak, e, czy coś jeszcze tutaj złapałaś? Jestem naprawdę po, po prostu cieszę się, że nasz kotek jest taki zdolny i łapie takie dobre zdobycze. Tak, a czy ty się przy tym relaksujesz, czy ty się denerwujesz? To jest dla ciebie zabawa, to świetnie. Yy, I tutaj głodna jesteś trochę. Yy, to zjesz coś na szybko później. Przed spaniem to będzie twoja kolacja. O Jezu, co zobaczyłaś? Co ty tam zobaczyłaś, powiedz mi? Czemu się to nie pojawiło nic? To wyglądało, jakby ona zobaczyła kosmitę. Zobaczymy. O, już coś nam się tutaj pokazało. Nie, mi się coś złapało, zobaczymy co. Zaraz się okaże, że nie. To przynajmniej nie jest takie y, drogie znowuż to, co ona złapała. Bo gdyby ona złapała coś takiego, coś, co poprzednio, to, to powiem szczerze, że by okazało się, że to ona utrzymuje całą rodzinę. Tak, i tak już utrzymuje całą rodzinę, ale... Yy, tak, logikę masz uśmiechniętą, ale wolałam mieć yy, doskonałą, a nie wspaniałą. O, kotek już przyjechał. Pazurek. Tutaj. Yy, opieka. Nie, to już masz nadane. Ale ma dużą głowę. Oj, każ. Yy, tak, i...
Tak, sądzę, że ten odcinek będzie krótszy, bo nie mam ochoty za długo już grać. Ale dlaczego to się nie spełniło, to nie wiem. O, już się spełniło. Oto twój zwierzak. Kochaj go i daj mu cudowny dom. Sophie Kerr właśnie adoptowała zwierzaka, to Pazurek Kerr. Zawsze będzie pamiętała dzień, gdy Pazurek Kerr dołączył do rodziny Sophie Kerr. Nie przestanie z radości wspomnienia tej chwili. Oj, to miałam publikować. Tak. Dobrze, tutaj się jeszcze chwilę nie poopiekujesz. Yy, tutaj przysmak. Yy, ponieś... Oho, ho. A ty, mój kociaku, byś chciał go opowąchać. Ale co ty złapałeś? Tak. I powiem szczerze, że ten odcinek nie był za długi, ale już chyba teraz właśnie w tej chwili kończymy. Dwa dni. Yy, tak. To było chyba na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa.